Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rafta, dokładnie tak, ja jestem oczywiście Edzzi, a ciebie widzu proszę, abyś zostawił łapeczkę w górę oraz suba na kanale, ponieważ lecimy do stu tysięcy subskrypcji. I generalnie aktualnie dopływamy sobie już na kolejną wyspę fabularną. Widzę, że ta wyspa wygląda bardzo ciekawie, totalnie nie wiem, co to jest za wyspa, jak dwie poprzednie jeszcze tak mniej więcej znałem, tak tej wyspy totalnie nie znam, więc no coś czuję, że może być ciekawie, chociaż ta wyspa kojarzy mi się z Wajaną, jak tam były te takie, takie ludki, nieważne, jak ktoś oglądał, to chyba będzie wiedział, o co chodzi, przynajmniej taką mam nadzieję, bo ja nie umiem tłumaczyć, ale mniejsza o. I generalnie dzisiaj sobie lecimy na oczywiście tą wysepkę fabularną, zobaczymy, co tam będzie. Oczywiście jak czegoś sam nie będę umiał znaleźć, to oczywiście zrobimy tak jak zawsze, czyli googlujemy te sprawy, wyszukujemy, idziemy za y, mapką itp itd, żeby oczywiście poszło sprawnie, szybko i, i, i no generalnie, panie ptaku, spieprzaj stąd. <laughs> Ale tak, musimy sobie tu na pewno odłożyć trochę drewna, te plastiki, to tutaj też. I generalnie jak widzicie, mamy tutaj też ten ster, o którym obiecałem, który obiecałem, że zrobię. Nie wiem, od której strony ja mam totalnie płynąć na tą wyspę i to mnie trochę niestety niepokoi. Możemy, możemy spróbować tu na środek, no idź stąd ptak. Możemy spróbować tu na środek podpłynąć, tu w ogóle jest tona surowców, które trzeba zebrać, bo się trochę ich zebrało podczas pływania. Dobra, więc sobie to wszystko jeszcze na szybciutko tutaj uporządkujemy normalnie, żeby nie było syfu nie zostawi. Płyńmy sobie gdzieś tam, płyńmy sobie gdzieś tutaj. Czekajcie, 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 czekajcie. Dobra, na razie mnie skieruj w tą stronę. O, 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 o. Jakby tak spróbować się tu wbić centralnie. Może to by nie było wcale takie najgłupsze. Ewentualnie spróbujemy popłynąć od innej strony. Też jest taka opcja oczywiście. Czy tu będzie jakieś takie fajne? Dobra, możemy spróbować tu podpłynąć. Czekajcie, czekajcie. Weź mi wykręć stąd. Albo dobra, już niech ta tratwa tu se będzie, bo jakby trochę mi się nie chce z nią kombinować. Zarzuć kotwicę, wyłączamy se silnik i niech ta tratwa na razie już tutaj będzie. A my sobie ewentualnie ręcznie tam pójdziemy jakby, no dokładnie tak. Możemy iść sobie oczywiście spać. I tak, yy, jesteśmy głodni, trzeba coś zjeść, dokładnie tak. Yy, napić się też by wypadało. Zarąbiście, tu jeszcze nam się... Eee, Mordo, nie pomyliło ci się coś? <laughs> Dobra, tu sobie to wrzucamy. Te ziemniaczki chciałem sobie wrzucić tutaj do przetwarzania, a to sobie bym chciał tutaj normalnie na spokojnie rozpakować. Okej, okej, okej. W takim wypadku lecimy sobie chyba na tą wyspę. Chociaż moglibyśmy sobie zrobić nową metalową włócznię w razie czego. Dwie sztabki metalu mamy dziewięć, jedna śruba, śrubę się robi bo też ze sztabki metalu. E, dwie liny, deski. Dobra, śrubę sobie możemy zrobić, stwórz.
Dobra, dobra, pasi, pasi. Dobra, więc y, wskakujemy sobie i sobie popłyniemy ręcznie. Bo czemu by nie? Panie rekin, leave me alone. Panie rekin, leave me alone. Dobra, tu mamy jakieś wyjście niby. No, teoretycznie wyjście. I co my tu kurde mamy? To są jakieś, nie wiem, kontenery, czy, czy co, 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 co to w ogóle jest? I don't know. Wygląda jak jakiś rozbity statek. O, możemy tu coś znaleźć ciekawego? O, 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 o. Podnieść przedmiot. Jakiś tu był przedmiot, proszę bardzo. O nie! Ja wiem, co to już jest za wyspa. Tu jest wielki ptaszor, który rzuca w nas dosłownie. O, notatka. Nazywam się Sanjay.
I've been in trouble. Deto put together a diving suit using a bike and an old diving helmet.
To zrobił kombinezon do nurkowania z roweru i stary kask.
Deto put weights in it to go down, but he put in too much.
Obciążył kombinezon, żeby móc się zanurzyć, ale przesadził z ciężarem.
Now if I leave, then no one will pump air to Deto using the bike.
Jak teraz odejdę, nikt nie dostarczy Detowi powietrza za pomocą roweru.
If I'm thrown in jail, this is proof I'm innocent.
Jeśli trafię do aresztu, to będzie dowód mojej niewinności.
Deto's scientific journal, underwater caches.
No weź mnie zostaw!
Sanjay ran off crying as soon as they dragged me out.
Sanjay uciekł z płaczem, jak tylko mnie wyciągnęli.
Very unprofessional.
Bardzo nieprofesjonalne.
There's lots of debris underwater.
Pod wodą jest mnóstwo śmieci, nie mogłam jednak nic wyciągnąć.
I couldn't get anything out. Sad.
Smutne.
Pa forbade me from doing any more experiments.
Tata zakazał mi prowadzenia dalszych eksperymentów, jest po prostu zły, bo mama się rozchorowała.
It's just so it's okay.
Panie ptaszor! Pierdylaj! Nie denerwuj mnie. Ja nie wiem teraz, którędy ja mam iść. Aha, ja chyba od tamtej strony powinienem iść. Nurkuję! Ptaszor, zostaw mnie. Ptaszor, zostaw mnie. Ptaszor, leave me alone. Ptaszor, leave me alone. Ja nie chcę od ciebie dostać headshota. Jesteśmy... Noż cię kurw... Pogrzało! Jo pierdyla. Co za niewdzięczny ptaszor. Gdzieś ty jest? Ja ci takiego zaraz strzałę z łuku sprzedam. O, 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 leci, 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 leci. Czekaj. A, bo ja żem stał pod... Dobra, kurde, trzeba to zrobić szybko. Mamy jakieś podnieść część do ładowarki baterii. Dobra, oho, leci. Oho, leci. Teraz pa, pa, na to, pa, na to, pa, na to. Powiem wam, że to będzie trzeba zrobić tak, że tego ptaszora trzeba oczywiście zlikwidować. To nie będzie wcale takie proste. E, Okej, czy coś tu mamy jeszcze? Coś tu mamy? Coś tu mamy? Chyba nic tu nie mamy. Dobra. Tak, lecimy sobie dalej w takim wypadku i oczywiście likwidujemy ptaszora jak szybko to tylko możliwe. Tu mamy jakieś ko kolejne rzeczy. Jezu, jumpscare. Eee, Okej, okej, okej. Tu coś też mamy kolejnego. Jakieś kolejne rzeczy. Tu są te jakieś biopaliwo, miedź, lina. Uhuhu. Dobra, tu nic więcej nie ma, tu nic więcej nie ma. Nie wiem, czy on już leci po, na mnie po raz kolejny. Dobra, dostał. O, się dobrze składa. Oła! Ła, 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 ła. Dobra, tu mamy jakiś kolejny, nie wiem, kontenerowie? Nie wiem, jak to nazwać. Podnieść przedmiot, resztki. Oj, to ja bym tych resztek to nie jadł, szczerze. Co tu jest? Jakaś studnia? Chyba tak, ale trochę nie wiem, jak ona ma działać. A ja tu mam wejść. Halo. Jeszcze tego ptaszora chciałbym zlikwidować, ale nie wiem, gdzie on leci. Dobra, tu jest jakaś drabina. Okej, podnieść notatkę.
Deto's scientific journal.
Dziennik naukowy.
Classified. Ma says I should write down what I think to make this thing, so I write.
Fajne. Mama mówi, że powinnam zapisywać swoje myśli.
Nie wyleciały.
Caravan Town is a rock sticking out from the water.
Caravan Town to skała wystająca z wody.
It has good land to raise pigs to eat.
Ma dobrą ziemię do...
Fish, grow vegetables. Uh, only downside are the hyenas, but they are usually friendly.
Hieny zazwyczaj są przyjazne.
We came here on a boat with half the rest of Jakarta. They let us stay because Ma is smart and Pa is good at welding. They say I'm just another mouth to feed.
Okej. Okej, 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 okej.
But I'll show them. See, the problem is the water is rising, right? What if we just take away the water?
Okej. Okej, okej. Tędy zbytnio nie przejdę, zbytnio też nie ma sensu tędy przechodzić chyba. Tędy bym, o tędy, tędy sobie przejdę. Tędy sobie też przejdę. Ptaszor, ptaszor, ptaszor. Ważne, ptaszor już chciał mnie atakować, dobra. Okej, co my tu mamy? No tu mamy na pewno dużo itemów, ale tak poza tym to tak średnio bym widział jakiekolwiek sensowne jakieś przedmioty jeszcze tutaj. Tu mamy jakieś... Jo pierdol. Mamy jakiś arbuz, aha, ugotowany ziemniak, arbuz, resztki. Czekaj, to bym sobie zjadł, zjem se to. Jena, to sobie wypiję. Dobra, chyba nic już więcej tutaj nie ma. Oj, jak mnie ten ptaszor denerwuje. Oj, jak mnie ten ptaszor denerwuje. Czekaj, czekaj, tu mamy jakiś przedmiot. Yy, aha, kamienna strzała. Śruba, deska, śruba, deska, śruba, deska, śruba, deska. A, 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 śruba, deska, to zamiast tej liny mogę sobie wziąć śruby. Dobra, coś jeszcze ciekawego? Chyba nie. No ty się uspokój, chłopie. Opa, jakiego mu heada teraz walnę. Pa, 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 czekaj. On będzie na mnie teraz leciał, to ja mu teraz tak szczelę. No, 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 chodź tu, chodź tu, no. Mhm. Mhm. E, never mind. W którą teraz stronę mamy iść? Mega przyrząd do zjazdu po linie. Nie mam takiego przyrządu, czyli muszę iść na górę. Dobra, czyli muszę lecieć tędy. Ciekawie, to się pewnie nam przyda do czegoś.
That told scientific journal.
Dziennik naukowy.
Secret. Sanjay says the water pump idea doesn't work because there isn't enough space in the well for all the water. Also, the neighbors complain about getting salt in their cups. They complain because they have no patience for science.
Ciekawie, ciekawie.
I asked Pa why we can't fly to another planet without all this water.
Dobra, te deski to tam olaj.
Pa just laughed.
O, o, olać.
But Sanjay showed me some pictures that gave me a great idea though.
O, już drażni mnie ten ptak.
Good man, Sanjay.
O, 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 teraz. No nie, kurna. Idę tu, czy coś tu jeszcze będzie? No, mamy przyrząd do jakiś tam znaleźć do zjazdy po linie, czy coś takiego. Klatki, deska, dobra, desek już mamy dość sporo przy sobie. Eee, dobra, tu coś jeszcze mamy. Eee, jakieś kolejne przedmioty i tak to widzę, że no tak zbyt nic sensownego już więcej tutaj chyba nie ma. No szkurna, pod sufitem byłem, nie denerwujcie mnie. O, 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 o. E, nie wiem, o, gotowany burak, dobra, dobra, Tu coś mamy kolejnego. Yy, odpadki jakieś. Okay. Maść z pnącza. Nie mam miejsca na maść z pnącza, to te odpadki wywal. Znaczy odpadki, resztki. Tędy już nic nie znajdę. Tu jeszcze coś jest. Okay, tu są jakieś rzeczy, ale nic ciekawego więcej. Okej. Ptaszor jest gdzieś tam. No chodź tu, ptaszor. Kurde. Tak ciężko się w niego strzela. Ja mam tych strzał siedem, to niedobrze, mam bardzo mało strzał. Jestem pod dachem. Teraz mamy chwilę, żeby sobie przejść na spokojnie tutaj. Eee, okej, okej. Podnieść przedmiot. Omlet z grzybami? Omlet z grzybami? A se to zjem, pewnie. Zaczyna się robić ciemno, nie podoba mi się to. Jakiś, nie wiem, struś czy coś. Tu nic więcej nie widzę. Tu nic więcej nie widzę. Skoczyć mogę. Metalowa wędka. Ty, metalowa wędka to akurat by się przydała. No, my tu jesteśmy już na samej górze chyba. Tam jeszcze są jakieś rzeczy, ale nie wiem, jak tam się nawet wydostać zbytnio. Aha, tędy, dobra, już widzę. O, ładowarka do baterii i notatka.
Leto's Adventure Journal. Pa says we have to go.
Ciekawie.
Ma is getting sicker, and I heard that strange man Olaf shouting orders. I saw them rounding up all the hyenas in cages. Sanjay is helping separate the rafts from the rocks. I asked Doctor Henrik about Ma. He looks sick too. Told me to avoid the pigs. And Olaf. Sanjay says he's scared. Smart man, Sanjay.
Okej. Okay. Czyli tak, co my mamy z rzeczy? Czekaj, to było pod T. Tak, Caravan Town, nazywa się tak, tutaj są te...
My name is Sanjay.
Nie, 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 nie musisz mi tego czytać. E, ja to sobie wszystko wiem, tylko tak, co my mamy? Ładowarkę do baterii. Tego mamy ładowarkę do baterii. Dobra. Okej, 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 okej. W takim razie tak, gdzie myśmy, gdzie my byśmy się musieli te... teraz udać? Dosłownie zawał. Dobra, tu jeszcze są jakieś e, rzeczy. Metalowa co? Metalowa strzała. I ogarnąłbym se, gdybym miał miejsce w ekwipunku. Dobra, to możemy wywalić to miedź w sumie. Podnieść przedmiot. Dobra, dobra, dobra. Tu są cały czas jakieś rzeczy. Generalnie dużo rzeczy można znaleźć, ale ja i tak szukam bardziej tych rzeczy fabularnych. Dobra, chłopie, ty mi szczelisz? Dobra, dobrze, że jakby mam tą regenerację czy coś. Przydałoby się znaleźć wreszcie coś, co, kurde, się nam przyda do fabuły. Eee, I to tak, co nam się bardzo przyda do fabuły. Bread and Baker. O, a w dupie już mam tego ptaka, naprawdę. O, notatkę.
Sailing as one, the raft towns of Indonesia.
The flooding of Jakarta has led to escaping locals creating interconnected rafts as they make their way to land. We just make do, said Putri Reyes, one of the earlier adopters of these raft towns, when inquired by one of our reporters about their living conditions. Drifting largely on sea currents, they appear to be growing at a steady rate, raising considerable concerns with coastal authorities. A maritime hazard in the making, the foreign minister stated this morning in a public address. Despite these concerns, many believe raft towns could very well be a viable alternative. Recent rumors surrounding the construction of sanctuary towers in the southern hemisphere has only increased tensions. We sought a comment from the local government.
Tu nic więcej nie ma, tu też nic więcej nie ma. Kurde. Czekaj, bo co myśmy znaleźli sobie? Co myśmy sobie znaleźli? Część ładowarki do baterii. Aha, no bo tu będziemy pewnie mogli sobie ładowarkę do baterii ogarnąć. Dobra. Okej, nie wiem, czy teraz się nie wspomożemy jakimś poradnikiem czy czymś takim, naprawdę. Ała, no weź mnie chłopie zostawił. Chłopie, ptaku bardziej. Dobra, jest tu jeszcze co, co mogę podnieść? Bo ja już tak trochę mam full E Q. Dobra, tam niby dostać się nie mogę. A jednak mogę. Okej, są jakieś, jakieś notatki, jakieś coś, okej.
Speech to the Rafters, seventeenth of May.
Mowa do tratwiarzy. Wymagana trzecia część linki.
Why do you... <clears throat> Why do you think I, Olof Wilkström, left the corrupt city?
Okej, jakaś trzecia część linki jest wymagana.
Because they refused to let regular working class folk on board. I was appalled.
Teraz z tego miejsca będę miał go fajnie strzelić, pa.
Why should the elite to escape the apocalypse?
Pa, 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 pa.
They should be forced to share their luxury. Who should force them?
No, przyrząd do zjazdu po lince.
That's right! The greatest rafters in this new southern sea.
Nie mam przyrządu do zjazdu po lince, nic nikt mi nie dał.
You! Take Tangaroa! Take back your future!
Nikt mi nie dał przyrządu do zjazdu po lince. Weźcie mnie już ptaki, zostawcie, naprawdę. Raczej jeden wielki ptaszor kolejny. Tam są jakieś rzeczy. Podnieść plastik, odpadki, plastik, super. Okej. No już, super.
Leto Scientific Journal. Monster Investigation. There's a stranger in town called Olaf something.
No, są te plastry miodu, na które trochę nie mam miejsca w E Q.
No kids allowed.
I tak, wywalamy to.
But at night, I got Sanjay to help me sneak onto the stranger's ship.
Dobra, chodź tu.
Thought maybe he had some medicine for Ma, but Olaf's boat was just filled with cages.
O!
The cages were rats.
Zabiłem p- No i zarąbiście.
A very large hyena.
Co z tego ptaszora będzie?
They were so angry.
Pióro, pióro, surowe mięso jeszcze nawet.
Sanjay found notes talking about feeding and training them into his personal army.
Yy, dobra.
Sanjay thinks Olaf ordered I think I agree.
Yy, to mamy spokój na jakieś pięć minut obstawiam. Dobra, to weź wywal. To byśmy se spożyli w takim wypadku. Dobra, to mi podnieś. Yy, dobra, yy, ptaszor head. Yy, czy mi się ptaszor head przyda? W sumie do kolekcji by się przydał. Weź to wywal. Dobra, bo chciałbym sobie te plastry miodu podnieść jeszcze. Ten ptaszor i tak się zrespi za jakąś chwilę pewnie, więc mamy wymaga jeden wybuchowy proszek.
Dato's experiment journal, attempt seven hundred and thirty-three.
Notatka.
Pa helped me weld the rocket together, and Sanjay borrowed some fireworks to get it started.
Mhm.
Pa had to apologize to everyone for the explosion.
Nie mam łopaty. Tak trochę.
I don't get it. It was just a test. What an overreaction. They would have taken my tools if Sanjay hadn't helped me put out the fire. Ah, good helper, Sanjay.
E, dobra, gdzie my tu coś jeszcze możemy ciekawego znaleźć? Tu żeśmy już byli. A tu na dole mnie jeszcze nie było. Okej, ale tu nic nie ma z tego, co widzę. Czyli w takim wypadku ewentualnie jeszcze tu coś możemy znaleźć, ale tak ciężko to kurde widzę. Tu jeszcze było takiego. A tu są same szafki. Uhuhu. Onion, dobra, okej, ciekawe. Jak już połowy rzeczy nie podnoszę, nie mam na nie totalnie miejsca. Okej, tu już nic więcej nie widzę, możemy jedynie jeszcze zejść na dół. No ale tu coś u dołu jeszcze będzie, tak trochę wątpię. Tu niestety nic więcej nie widzę jakoś zbytnio. Tak by mi się to podświetlało, to co miałbym chyba znaleźć. Eee, raczej to, co jest wymagane do fabuły. Nie wiem, tak ciężko to widzę. Jakieś kowadło w ogóle. What is it? What is it? Ja się pytam. Okej, tędy sobie wyskoczę, tędy sobie wyjdę, tędy sobie wyskoczę jakoś. Okej, okay, i którędy teraz? A, nie, nie, tędy sobie wyskoczę. Tędy sobie wyskoczę, tędy sobie wyjdę. Dobra, tu sobie już wszędzie byłem, wszystko widziałem, wszystko zeksplorowałem i stwierdzam, że nic tu nie ma. Przynajmniej nic w tym miejscu nie ma. Ta wyspa jest dość spora. Ja tak cały czas gadam i gadam, a może bym się w sumie zamknął i zaczął tego samemu szukać, bo inaczej wszedł do jakiegoś poradnika, żeby dowiedzieć się na pewno, gdzie co jest. Tu mamy jakiś rower. Ciekawie, dobra. To jest z tej opowieści, którą myśmy tam yy, usłyszeli, no nie, na temat tego roweru. Fajnie, że to tu jest, dobra. Tu nic nie widzę. Tu też nic nie widzę, tu też nic nie widzę. No tak, ciężko trochę. Nie wiem, czy ta łopata nam też nie będzie potrzebna w którymś momencie. A nie wydaje mi się, żeby chyba łopata była nam potrzebna. Nasza tratwa jest gdzieś w tamtą stronę chyba. Bo gdzieś w tamtą stronę zostawiałem naszą tratwę. Tak, w aktualnym momencie lecimy sobie w którąś inną stronę chyba. Coś było do wydobycia, no nie? Tak, Tu żeśmy tędy szli. Tam jeszcze do Majora trzeba by było iść, okej. Tu chyba jeszcze. Jakby będzie ciężko, bo mówię, nie mamy te... Wymaga przyrządu do zjazdu po linii. Nie mamy tego przyrządu, a tu się nie da przejść nigdzie, a więc coś jeszcze żeśmy musieli przeoczyć. Coś żeśmy jeszcze gdzieś musieli przeoczyć, że my tego nie mamy, no nie? Dobra, zróbmy tak. Ja se skoczę na tratwę. Ogarniemy sobie... Ogarniemy sobie na szybko jeszcze... O, jak to się zwie, jak to się zwie? Ogarniemy sobie tą łopatę jeszcze na szybko. Przy okazji opróżnimy sobie ekwipunek i zobaczymy, co tam będziemy w stanie sobie wytworzyć jeszcze. No, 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 no. Proszę się uspokoić. A, dobra, na pewno więcej strzał by się przydało. To jest na pewno pewne, że więcej strzał by się przydało, bo tak trochę nie domagamy z tymi strzałami. Okej, mamy w takim razie trzydzieści tu strzał, dobra. Szkła mamy też dość sporo, szkło sobie możemy wrzucić tu. Biopaliwa mamy dość sporo. Mm, teraz tak, jak się robiło łopata? Łopata, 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 łopata. Jedna śruba, jedna sztabka metalu, sześć deska. Raz, dwa, sześć deska. Dobra, łopata. We have a łopata. Wracamy na wysepkę. Dobra, jako że trochę już y, trwa ten materiał i praktycznie cały czas gadam, zrobimy zaraz faktycznie tak, że ja się zaraz zamknę i poeksploruję tą wysepkę. A odpalę ewentualnie jakiś poradnik, bo mówię, chyba, chyba jest wymagany niestety. I jak sobie to ogarnę, to, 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 to oczywiście b, b się do was odezwę. Ale jakby póki co, no nie ma innego wyjścia tak trochę, bo... No bo kurde, nie wiem, co teraz w kolejności mamy sobie ogarnąć. Dobra, daj mi to tu. Co to będzie? Ziemia? Ziemia. Myślałem, że to będzie coś innego, no bo tu na przykład mamy ten jeden wybuchowy proszek, no nie? I pytanie teraz, gdzie to może być? Tam? No chyba w sumie nie byłem, no nie? Dużem wszędzie łaził, tak? Tak. A dużym był, tylko że mnie był na dachu. Aha, okej, okej. Na dachu coś tam jest. A, tylko na dach widzę, że się można dostać tym, tym do zjazdu, okej. I musimy pierwsze ogarnąć to coś do zjeżdżania. Yy, to chyba zaczyna wchodzić w grę poradnik, bo ja już sam niestety nie ogarniam. Yy, więc chyba zaczyna wchodzić w grę <laughs> poradnik, abym wiedział co i jak i gdzie. Tylko muszę jakiś poradnik znaleźć do tego, no nie? A to pewnie chwilkę zajmie. Znaczy, no chwilkę, znaczy pewnie wpiszę w Google już będzie co, co mam zrobić, ale jakby, jakby wiecie, o co mi chodzi, tak? Dobra. To ja w sumie skoczę sobie tam, żebyśmy byli typowo na początku tej wyspy i jak sobie już tam będę na, na początku tej wysepki, no to e, przynajmniej, bo pewnie też stąd będzie zaczynał, się zaczynało, więc ja sobie stanę tu. Dobra, to też save'a zrobię i idę ogarnąć jakiś poradnik. Dobra, z pomocą poradnika udało mi się ogarnąć tutaj, e, proszę bardzo, część linki, e, która była tutaj. Trzeba było po prostu odpowiednio ustawić te rury i później tamtą wodę z góry sobie puścić i to było dosłownie Tyle, więc nie było to jakieś ciężkie. No tutaj zresztą widzicie, że są te rury. Dobra, to teraz część dalsza. Dobra, ogarnąłem wybuchowy proszek. Okej, i to jest... Co, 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 co z tym? I... A, tam coś... Okej, dobra, spoko. Dobra, czyli teraz mam tu polecieć. Mhm. Coś w ogóle jest ciekawego? Chyba. Ciekawego chyba nic. <laughs> Dobra, czyli tu i to tam gdzieś u góry. Ciekawe, co tam w ogóle będzie. Ja na razie sobie tu mały looting robię. Dobra, i teraz tak, jak się tam mam wydostać? A, podnieść krata. Aha, aha. Dobra, a ja bym chciał na górę się wydostać, co? Okej, i co my tu będziemy mieli? Podnieść projekt Firework. Weź mi to zeżryj, to, to, to też weź mi zeżryj, dobra. Projekt Firework, Major Tom, podnieść część link. What is it? Nie wiem. Okej, i co dalej? Okej, powrót na tratwę, bo musimy sobie ogarnąć wodę. Już tam przestań, że ci się pić chce, chłopie, dobrze będzie. Dobra, my w sumie przy okazji możemy sobie te pióro wziąć jedno, proszę bardzo, i możemy sobie zbadać tu i możemy się nauczyć tego, co nam jeszcze pozostało. No już, chłopie, nie narzekaj, dobra, no już, super, cieszę się. Okej, dobra, lecimy sobie tam i myślę, że już powoli to kończymy, naprawdę. Dobra, teraz do tego rowerka, bo tam coś niby jest. Ja mam na sobie ubraną tą butlę, więc mogli dłużej nurkować. Dobra, tu jest ten rowerek, coś tu niby jest. No, po, po na pewno jakieś widzę, że odpadki, dobra. Nie, tylko nie ty. Spierdylaj, spierdylaj, spi, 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 spi. No i dupa. Właśnie z tych rozdymek można pozyskać ten wybuchowy proszek i właśnie ja tak pozyskałem, no tylko że jak widzicie, nie jest to jakieś ultra proste. O ty, można się tu, można se tu wziąć powietrza, a na to i możesz płynąć dalej. Dobra, a gdzie, gdzie za tymi kablami? O halo, gdzie wy mnie kable prowadzicie? Gdzie wy mnie kable prowadzicie? Ty, damn, damn, ty. Dobra, mamy tlen. O, mamy tu częśniki, wykrywacz ma- O, pięknie. Tu nam jeszcze została rozdymka. Okej, mamy, proszę bardzo, właśnie tą wybuchową maść i z niej możemy sobie, kurczę, ogarnąć yy, wybuchowy proszek, dokładnie tak. Dobra, a teraz musimy wrócić na górę. Dobra, już was pufferfishe nie atakuje. Wbijmy się tu, bo tu można se tlenu nabrać. Tu jeszcze jest przy okazji? Chyba nie. Dobra, i wreszcie na górze. I teraz musimy się cofnąć tam na samą górę, w sensie, że tam sobie musimy wrócić do tamtego miejsca. Okej. Nie będzie to jakieś trudne. To tak, yy, teraz czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, dobra, tędy. I sobie wskakujemy tutaj. Eee, Czekaj, tak, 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 tak. I teraz użyj ten przyrząd do jazdy na lince. O kurde, czekaj, bo nie mam miejsca. Dobra, weź to wywal, weź to wywal. Dobra, projekt, przyrząd do jazdy po lince. Dobra, i tu na górę. I sobie jedziemy, proszę, proszę bardzo. Dobra, o, i coś tu na pewno będzie. Okej, mamy iść tu. Nie, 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 nie. Ło, o, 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 o. Oho, ho, ho. Podnieś krata. Śruba, zawias, śruba, zawias. Dobra. Podnieś lecznicza maść. No czekaj chwilę, nie mam miejsca. O, teraz. Okej, to tu jeszcze mamy. Klucz do skrzyni burmistrza i minęły, okej.
It's been three days, stuck in the shack, sick as a dog. I don't think I can treat anyone in my condition, and these people know it. I asked them to leave me here. It's the... I've been blind to it. Didn't even notice the butchers getting sick. It all started when Olof Wilkstrom arrived, and I do not see it as
Okej, teraz musimy sobie wrócić. Dobra, i wracamy sobie. Nie tą, tylko tą linką. Dobra, i teraz lecimy sobie do Major, dokładnie, czyli do burmistrza sobie lecimy. Czum. I teraz tak, tu u burmistrza, okej, coś się tu świeci. Kapelusz burmistrza. Użyj trzeciej części projektu, ładowarka do baterii. A, fajnie, nie mam miejsca zbytnio. Dobra, tego kokosa wywal. Dobra, kapelusz burmistrza to będzie tak. I tak rzucimy, dobra. Klucz do skrzyni burmistrza. Okej, układ sterowania, proszę bardzo. Czekaj, coś tu jeszcze będzie? Tam coś jeszcze jest. Jeszcze notatka jest. Dana nową no, do, no, no, notatkę. Więc tu jeszcze jest szkło, ruda metalu, kurde, fajne rzeczy. A ja nie mam miejsca na to. I to już, kurde, wszystko. Mamy następny kod, proszę bardzo. I to jest, kurde, wszystko. Dobra, zarąbiście. Możemy wracać na tratwę. To jest wszystko. Okej, długi odcinek. Długi odcinek, na pewno, znaczy na pewno krótszy niż poprzedni, bo tu już sobie wcześniej dopłynąłem i przy okazji teraz już mamy ten prymitywny ster, że tak to można nazwać. A więc tak, nasza tratwa jest w chyba tamtą stronę, więc wracamy na tratwę, wpisujemy nowy kod i w następnym odcinku kolejna wyspa, chyba przedostatnia, więc jak coś do, jak dobrze pójdzie, to z dwa odcinki albo trzy nam jeszcze z tej seryjki zostały, więc tak, seryjka powoli dobiega końca. Dokładnie tak. Dobra, czekaj. Mm, tu sobie w takim razie wyrzucimy to, co pozyskaliśmy. Szkło, nie wiem, gdzie wrzucałem. Tu chyba. Tu mamy te blueprinty. Lecznicza maść, to sobie też mogę tu wrzucić, to sobie też mogę tu. T, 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 T. E. Ło, czekaj, bo ty tym to go zdzielę konkretnie. Dobra, i tu jeszcze to, tu w takim razie sobie leci to. Major Tom, nie wiem nawet co to kurde jest. Aha, bo z tego mogę tu... Proszę tu siedź, mordo. Dobra, e, tak, wszystko, wszystko, wszystko. Tu mamy to, tu mamy to, dobra. Chyba wszystko.
Nie mamy tylko tego. Haka. Cztery deski jeszcze. Dobra, dobra i hak mamy. Dobra, czyli idziemy sobie wpisać następny kodzik. Jeszcze tak w ogóle dzisiaj niezbyt słuchałem tych komentarzy, no ale tu mamy wszystko sobie opisane. Eee, no i Tangaroa jeden dziewięć trzy osiem. Okej. Okay. jeden dziewięć trzy osiem. To jest w tamtą stronę, czyli się będziemy cofać. Dobra. Czyli w następnym odcinku się cofamy, w sensie no już przed odcinkiem raczej. Dobra, mamy tu nowe rzeczy. Proszę, wykrywacz metalu, mm, linka. Eee, jeszcze coś tu było? Tu linka na pewno? Czy coś się jeszcze pojawiło? Przyrząd do jazdy po lince, proszę bardzo, akurat aktualnie mamy, no ale jakby się nam skończył. I to chyba tyle, prawda? To chyba tyle. No i ładowarka do baterii, to tam jeszcze też można. Układ sterowania, linka, fajerwerk, ładowarka do baterii, wykrywacz metalu. Okej, więc myślę, że to by było z dzisiejszego odcinka na tyle. A więc co, bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że kolejny odcinek z Rafta wam się spodobał i mam nadzieję, że oczywiście zostawicie łapeczkę w górę oraz suba na kanale, ponieważ lecimy do stu tysięcy subskrypcji. Dokładnie tak. Ja wam serdecznie dziękuję za e, oglądanie kolejnego odcinka z Rafta. Trzymajcie się serdecznie i do usłyszenia w następnych filmach. Do usłyszenia wkrótce i bye bye!